Hej, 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 z tej strony Gliterowy, a to kolejny odcinek Serca Emmy. Dzisiaj trochę bardziej na ponuro, trochę inaczej, zaczynamy rozgrywkę na cmentarzu. Jednak jeśli wam się wydaje, że zapomniałem o scence, to nie. One po prostu będą pojawiały się po moim przywitaniu. Przypominam o zostawianiu łapek w górę, o subskrypcjach i o komentarzach. I no cóż, lecimy dalej z tematem. Okej, no dobra, no to tak jak wspominałem, zaczynamy rozgrywkę. Ja teraz tak się zastanawiam, bo mi się wydaje, że ja wyposażenie, że na zdjęcia z Jackiem to na pewno mam. Ale może mam jeszcze jakieś zdjęcia Alexa? Kto to jest w ogóle? A, a to są zdjęcia Jacka. A ja je zabrałem... Aha, dobra, okej. Chwila. No tylko, że nie mam zdjęcia samego Jacka, ale to nic nie, to nic nie szkodzi. I tak mi się wydaje, że z Alexem Emma nie ma żadnego zdjęcia. Albo przynajmniej w wyposażeniu, chyba że w wyposażeniu rodziny, ale teraz tego nie zobaczę. No i dobrze mi się wydaje, nie ma, nie ma takiej możliwości. Dlatego weź jeszcze Emma. Hmm, tutaj o pokój imieniu Jack. No i tak jak widzicie, zbudowałem ten cmentarz, tak jak wspominałem o poprzednim odcinku, że zbuduję cmentarz, więc zbudowałem taki. I tak jak, tak jak ze scenki wiecie, no jest to miejsce, w którym wcześniej stał dom Emmy i to też jest ważne, ponieważ uznajemy, że taka była polityka miasta, że Emma sprzedała mm, posiadłość miastu, no i miasto stwierdziło, że wybuduje w tym, burmistrz stwierdził, czego chcesz, Bert? Yy, nie wiem jak wygląda, ale tak. Na czym to ja? A tak, że miasto stwierdziło, że no dobra, w takim razie skoro mamy nową, nie mamy cmentarza, no to wybudujemy tu cmentarz. No i w starym domu Emmy, no skoro i tak to była ruina dosłownie, znaczy jeszcze spalona, no to powstał po prostu cmentarz.
Yy, będę musiał trochę pozmieniać na tym cmentarzu, bo tu jest za ciasno i wtedy Emma po prostu nachodzi na te groby. No ale na razie jest jak jest i niech tak zostanie. No i tutaj, tutaj mamy Jacka i tutaj, tutaj jak możecie się domyślić, leży Alex i leży... Chwila, bo ja dostałem też powiadomienie o tym, żeby wzmocnić złóż ofiarę przodką, złóż ofiarę przodką. Nie da się jakoś wzmocnić więzi, nie wiem w sumie. E, tutaj jest Gwen i tutaj jest Alex, tutaj mamy Jacka, tak jak widzicie, tutaj jest Ted, tutaj jest jakaś Serena i tutaj jest jakiś Face, nie wiem, a tutaj... No tutaj sobie też zdobyłem urnę za pomocą moda e, jakiegoś pieska, który, jakiegoś kapitana, chyba on chyba jest, e, on chyba docelowo jest z gry. E, no i tutaj naszego Blue Jeansa. Ja bym chciał, żebyś też w takim razie opłakiwała Sima o imieniu Blue. Z innych rzeczy, których nie wiecie, w scen- nie wiecie ze scenki, no to troszeczkę sobie pograłem. Troszeczkę się pozmieniało na tej... Znaczy, po pierwsze, zmieniłem długość życia na normalną, żeby przyspieszyć trochę starzenie się i tym sposobem Emma ma jutro urodziny. Co więcej, Watson ma urodziny w czwartek i on będzie już przechodził do tej drugiej grupy, ponieważ pograłem sobie tam chyba, chyba wydaje mi się, że kończyliśmy w piątek, no to niedziela, niedzie- przegrałem piątek, niedzielę, no i teraz jest poniedziałek, no to by się zgadzało, no to dwa dni sobie, sobie przegrałem, żeby, no nic, nic takiego intensywnego się w każdym razie nie działo, poza tym, że Emma nabijała sobie tutaj umiejętności wychowawcze i opiekowała się dzieciakiem. I chciałem, żeby, myślałem, że tutaj się uda to, to zrobić, ale się nie udało. No dobra, no i w takim razie korzystając z tego, że jesteśmy w, mm, w Kasztanowym Grzbiecie, to ja bym pojechał do odwiedzić Weronikę. No właśnie, do czego ja dążyłem? Do tego, że nie wiem, czy ja to wyciąłem w poprzednich odcinkach, czy nie, ale Weronika ma dzieci. Co więcej, znaczy no dziecko, co więcej, nie jedno dziecko, tylko dwójka, bliźniaki. I ja ich szukam i znaleźć nie mogę. Widziałem tylko, o tu jest jedno. Matko Boska. A bo oni nie mają kołysek, no tak. Przyniesiesz mi to dziecko, czy jak? Poproszę, aby cię przedstawiało, przedstawiono Weronika. Dobra, tu jest jedno i to jest, kto? To jest Sara. A gdzie jest, bo to jest chłopiec i dziewczynka, tylko nie mogę znaleźć tego drugiego. Pewnie gdzieś w ogrodzie leży. No mówiłem, że leży w ogrodzie. Dziecko w ogrodzie, Matko Boska. Biedne dziecko. Nawet mi jest go szkoda. Dobra, no więc po pierwsze przypomniałem sobie, że miałem iść po Watsona i wam go pokazać, więc tak, to jest Watson, proszę państwa. Czyż on nie jest słodki? W ogóle, ja nie, teraz nie, on ma oczy po Emmie. Mi się wydaje, że Cameron w ogóle, Cameron w tej wersji wilkołakowej też ma... Co tutaj się stało?
Aha. Też mam włosy po Emmie. A, dobra, już działa. No więc tak, to jest Watson. E, tak, i w ogóle to on ma cechę... No tak, po pierwsze, po pierwsze taki jest wilkołakiem. A po drugie, aha, często ma czkawkę i jest spokojny. No taka się cecha wylosowała, więc taka jest. Dobra, e, no więc tak, jeszcze raz. E, tak, zostawiłem w, tutaj w pokoju mm, kołyski. O, no, no teraz dzieci się zespawnowały przy kołyskach. Nie, nie chcę położyć Watsona. Chciałbym, żeby mnie ktoś przedstawił tym waszym dzieciom. Poproszę, aby przedstawiono Weronika. A Watson, spróbuj mi się zesrać. I przyniesiesz mi to dziecko, czy nie? Mam czekać, tak? Chwila. I gdybyście w ogóle chcieli pograć sobie w tym domku, to nie to ze mną w galerii dla was do pobrania. I teraz zejdziemy na dół. Matko, bo jedyna...
Zerbi. Wibasa.
O, jak słodko. Aż to, to, to aż zasługuje na uwiecznienie. Dobra. A może ty byś chciała podtrzymać moje dziecko, co? Mm, przedstaw się i ja bym chciał Watsona przedstawić, tylko na początek trzeba odłożyć tego dzieciaka. Odniesiesz go do końca? Emma, no podziwiam cię, naprawdę. Dobra, a może byś tak, Weronika, przygotowała jakieś jedzenie i mają coś tu do, do jedzenia? No nie. A jak wezmę gotuj razem? O. Gotuj z Weronika. A, i to jest proste życie, tak? To zrobimy halo, halo. Czy jakoś tak. Bo potrzebujemy jeść.
Oh.
Nie nakrzyczysz na mnie, prawda? A, a zrobię tylko dla siebie, czy dla ciebie też?
Chucha. Yibs.
I? Porcji? No i super. Zawołaj na posiłek. A to jest w ogóle chyba z tej restauracji, nie?
Kiniba.
Bo to nie jest. Dobra. E, może byśmy usiedli razem, co? Usiąść razem. Ale tylko z Weroniką. No dobra. No nie dobra, wszyscy. No i super, patrzcie jak pięknie. Można zjeść, można. Weronika, o co... Po... A, bo dziecko się obudziło. Dobra. Dobra. Jak tam Watson? Watson żyje. Weź tutaj, podejdź w takim razie, Emma. Dobra, i potem jak... A, i włóż do dolnego nosidełka.
Chumcha.
Dobra, starczy dzieciakowi, bo jeszcze przytyje.
Yabahorn. Oh, no.
Jeszcze beknął. Lecimy. Siemka, Bridget. Bridget nie ma dziecka, z tego co widzę. Tak mi się wydaje, bo ja nic nie klikałem. Nie pytała się mnie, czy może mieć dziecko. Chyba. Chyba się nie pytała. No. A gdzie jest? A, tutaj jest. Travis? To nie, ona jest ona z Travisem. Dobra, okej. Bridget. Chwila. A, dobra. Nieważne. I co? No my tutaj tylko tak na chwilę bym powiedział. Przedstawić się. Przedstaw Watson. Przedstaw Watson. No i Travisowi też, nie? A ty nie...
Gibbs.
Topa! Tak, dokładnie. Weź idź w takim razie. Nie, Krysia.
Ah, Malady.
Dobra i super. Teraz weź przedstaw się. I co mi dziecko położyłaś na podłodze? Kuzyneczka. A co taka oszołomiona jesteś? Też się nawdychałaś pleśniakiem? I spaliśmy tu kiedyś, pamiętam. Przedstaw się, Travis. Żeby nie było sytuacji tak jak z Emmą. Że nie znasz Travisa. No i padła. Matko boska, nie. Dziecko grzecznie odłożyła i dopiero w, te, i dopiero w tym momencie się przewróci. Po prostu padnie. Aha. Lovely. I weź tego dzieciaka. W ogóle tak, tak, tak miałem taką rozkminę, że to miał być bardzo memiczny odcinek. Eee, połóż Watsona spać. Miał, znaczy, miał być bardzo smutny odcinek, a jest chyba najbardziej memiczny. Chwila. Tak. I a, właśnie, bo ja nie mówiłem. No musiałem zrobić przemeblowanie, bo nie było gdzie dziecka wychować. No więc teraz tutaj jest pokój Watsona. Kuchnia została przeniesiona tutaj tak bardzo prowizorycznie. Mm, i... I to tyle. W ogóle w planach na początku, gdy jeszcze nie wymyśliłem tego, że Cameron ma być wilkołakiem i Emma miała mieć szczęśliwe zakończenie. E, automatyczne przełączenie wszystkie światła. To celem, znaczy to planem było, żeby Emma... Masz mu czytać dziecko bajkę na dobranoc? Okej. Okay. Celem było połączenie tego mieszkania, które jest pod spodem i żeby to było mieszkanie przejściowe. E, znaczy przejściowe, piętrowe. No ale zrezygnowałem z tego pomysłu, gdyż Bart tam teraz mieszka sam.
Maybe.
Hmm.
Leonard?
A Emma nie wróci teraz Barta, bo to jest przecież jej przyjaciel.
Home.
Dobra, Emma, bo ty... Dziecko już śpi, idź spać. Widzimy się rano. Dobra, Emma, pobudka. Bo tutaj podczas nocy, po pierwsze był u nas Bart i zrobił nam burgerki. Słodziutki.
Po drugie, mamy pleśń w domu, dlatego Emma znowu jest oszołomiona. Grzyboza, epidemia alergii wywołanej pleśnią. Emma dziwnie się czuje od tych narośli, które tu i ówdzie porastają jej dom. Pleśń lepiej unikać. No co ty, och... Wow, Sherlock. Wow. A w ogóle Sherlock, Watson, jakby ktoś nie połączył, byłoby idealnie, gdyby Watson był detektywem. Ale nie wiem, czy będzie mu to pisane. Emma, ty miałaś umyć prysz... prysznic, a nie siebie. Gdzie w tym mieszkaniu znowu jest pleśń? Też tu? Aha. I ty się tym kąpiesz? A, chwila. Bo to zmyj siebie. Aha.
Emo.
To gdzie w tym mieszkaniu jest pleśń? Uuu. Dobra, bomba przeciwpleśniowa. Okej, musimy wszystko odsunąć. Chwila. Bo to nie ma... A, tu jest jeszcze jakaś butelka w ogóle. Nektar. Wow. Tu leżał na pleśni, ale ja go wcześniej nie widziałem w ogóle. Dobra, weź, uruchom bombę. Bo to nie ma co, a co tu się dzieje? Dobra, Emma, będziesz musiała sama to naprawić. Co? Święta? A Emma, to dzisiaj masz urodziny, nie? Emma ma urodziny. Chwila. Ja miałem kiedyś takie coś. Um, cake? Cake a break? Tak, o, to jest super w ogóle. Polecam wam tego moda. Proszę tutaj, e, macie jego nazwę i twórcę. Ravashin, Ravashin, nie wiem. I za pomocą tego pięknego pudełeczka, jak macie opcję piekarnia pączek w maśle, możecie kupić jakiekolwiek ciasto. Koniec męczenia się kupowaniem, znaczy robieniem ciasta na czyjeś urodziny. Nie, to dla mnie, dla mnie to brzmi jak tortury.
Banubu. Oh, Genie. Yep.
Ale mam nadzieję, że on się nauczy leżeć w tym brzuchu.
Oh, Gurgadon. Oh, oh,
On jeszcze ma cztery dni do zmiany grupy wiekowej. Nie, trzy, dobra.
oh, Gurgadon. Oh, oh, Bobay.
Wow, nauczył się podnosić głowę.
Oh, oh, Imba.
Wspaniale dziecko. Jesteś super dziecko, dajesz.
Yubs. Oh, Gurgadon.
Podnieś dupę.
Yibs.
Podnieś dupę. A w sumie to mieliśmy robić rodzinę, więc idealnie byłoby, gdyby chwila, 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 zablokuj drzwi dla wszystkich z wyjątkiem domowników, dobra. I robimy imprezę. No, no dobra, okej, czyli zaprosiłem tutaj Weronikę, Bridget, ich partnerów, Barta, Lauranta, Krystynę i Aquę, ponieważ mieszkają w tym bloku, i Jay, dobra, okej. Żywieniowiec, nie bierzemy żywieniowca, miksologa też nie, okej, dobra, i robimy no tutaj u nas w mieszkaniu.
Mm, dobra, i tak, kupujemy tort. I ja myślę, że no, tak, różowy tort będzie dla Emmy najlepszy. Weź, dodaj świeczki urodzinowe. I co tutaj mamy? Niech się wygrają w grę w tym samym momencie, no nie ma mowy. Nie, nie mam na czym. Niech Simowie staną się rozbawieni w jednym momencie. To może. E, dobra, już skończymy. A może oni są oszołomieni, ponieważ też jest pleśń w ich mieszkaniach? Może. E, dobra, to ja bym chciał w takim razie... Nie mamy żadnego takiego obrazu, który wzbudzałby... E, wzbudzałby śmiech. Więc historia... Historię, opowiedz śmieszną historię. Trzeba rozśmieszyć Emmę i... Dobra, okej. Jak mam pochwalić jubilatkę, skoro to ja jestem jubilatką? Sprzątnij. A nie, dobra, zostaw to. No to jest dobre. I wejdź, zawołaj wszystkich na posiłek. No zaczęło padać? Teraz?
Arb.
Ja planowałem imprezę na patio, a wy co?
Loima Derping.
No nie pogramy w tę samą... Nie, nie pogramy w nic, nie ma w co. Chyba że...
Lumbik Jarl.
Czy gra w klasy to będzie... Też gra?
Rezo Tharbo.
A, nie mogę grać, czy, czy grę w... Ale ktoś... Nie da się, nikt nie gra w klasy, to o co chodzi?
Soy. Niminu Baba.
Bez sensu. Zjedz coś, Emma, weź porcję. Zaliczyło się, dobra. Daj tutaj, porozmawiaj z ciotką.
Nova.
Bo przecież już zorganizowaliśmy tę urodzinę. Boże, jak dobrze w ogóle, że Watson nie... Nie płacze, że on śpi.
Tongufu Arafao.
Tak, obie jesteście szczęśliwymi singielkami, że tak powiem. Chociaż, no myślę, że Emma gdzieś tam cały czas ma w sobie tą złość, że jest samotną matką. No i że to po prostu... O, chwila. Opcje gry, rozgrywka, pełnopola, no właśnie. Podziękuj za przybycie.
Flazzle Pelka.
O, lubię ten strój Weroniki, w ogóle o nim zapomniałem.
Yabo. Dag.
Ja przestań trzymać ten, ten
Gushal. Tripnafenib.
parasol w ręce. Dobra, okej, impreza się powoli kończy, więc ja bym faktycznie mm, zdmuchnął świeczki.
Yergazens.
Oh, yeah. Oh,
Uhu!
Ah, Nobi.
W sumie nie wyszło najgorzej. I weź w takim razie zawołaj na posiłek. Tylko niech się przekręci. Dobra, Emma zmieniła grupę wiekową. Dziwne. Powinno się już mi to zaliczyć. Nieraz. Dobra, wszyscy jemy tort. Cały tort poszedł. W sumie było mniej kawałków, bo tort chyba się dzieli na osiem. A ludzi było dziesięć. jedenaście. Ktoś nie ma tortu na pewno.
Chorg.
Dobra. Okej. Jest dwudziesta. Emma potrzebuje pilnie do łazienki. Skorzystaj. Co tu się dzieje? Kim ty jesteś? Ritu Münch. Nie, idź sobie. Ja cię nie znam, dziewczyno. Mamy tu plamę, plamę w łazience. Mam nadzieję, że nie będzie z tego pleśni. Może tak to się zaczyna? Okej, i mamy złote urodziny. Super. O, i dzieciak się akurat urodził, trzeba go przewinąć, także proszę wszystkich wysłać do domu. Dobra, no i wydaje mi się, że to będzie tyle w tym odcinku. Emma teraz będzie przebierała Watsona, ja się będę z wami żegnał. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, komentarzy i łapki w górę. W następnym odcinku zobaczycie pewnie troszeczkę starszą Emmę, w sensie będzie to wyglądała po prostu doroślej, powiedziałbym. Boże, oszczał ją! O! Matko Boska, czy ty właśnie oszczałeś matkę? Nie no, ja nie wytrzymam z tymi dziećmi. Na koniec jeszcze będzie scena, w której dowiecie się więcej na temat naszyjnika. Zobaczycie Karolinę, o która była wspomniana w poprzednim odcinku. Więc oglądajcie i do usłyszenia w kolejnym odcinku Serca Emmy. Pa!
Samba you so tarm, oh, oops, a zippy tray, um way.